Nie stawiliśmy czoła drużynie z Gniezna. Myślę, że troszkę więcej szczęścia im dopisało w dniu dzisiejszym. Zaczęło się od mojego biegu takiego, który pomieszał, bo przez ten bieg straciłem punkty w dwóch wyścigach, bo przywiozłem jedynkę. Odsunąłem się, ale no przy takiej nawierzchni jaka była, złożyłem motocykl i jechałem prosto w płot, nie miałem o co zaprzeć koła. I cud, że uratowałem się przed upadkiem, nawet nie wiem, jak to się stało. Poszła korekta po tym biegu, no bo brakowało jakby prędkości na prostej. Poszła korekta, zabrakło z czwartego pola i dwa biegi już miałem do tyłu. Później już było dobrze, ale wypadek. Cieszę się, że jestem cały, ale znowu poobijane i każdy taki upadek, każdy taki dzwon to wybija z rytmu, bo od 2 tygodni chciałem tu zaznaczyć, że nie jestem w 100% tak sprawny, bo te kolano mi dokucza, a dzisiaj jeszcze mam stłuczoną silnie łydkę i udo. Wziąłem leki przeciwbólowe, tutaj działaliśmy lodem i w sprayu, i w kostkach okładaliśmy tą nogę. Na ile mogłem, to się pozbierałem. Szkoda wielka. Były dziury chyba w całej drużynie, ja muszę to spokojnie przeanalizować. Dobrze młodzież pojechała z Gniezna, a nam punktów tej młodzieży brakuje. No. Po biegu z Krzyśkiem, gdzie wygraliśmy 5-1, później no, błąd Andrzeja, który prowadził ten bieg i mógłby tą trójkę dowieść, prawda? Kilka biegów wcześniej też prowadził bieg, dał się objechać. I tutaj no, przegrał też, no, nie z zawodnikami z Grand Prix, ale z juniorem też z Gniezna. I tutaj no młodzież musi wziąć się mocno do pracy, bo bez ich punktów play-offy będą ciężkie.
Patrząc przede wszystkim już nie na postawę indywidualną pana, ale przede wszystkim drużyny, to dzisiaj starty były waszym takim mankamentem.
Przy takim torze, przy takich warunkach torowych, jakie dzisiaj zastaliśmy, zawodnik teoretycznie słabszy, gorszy wygra start i tutaj jest gdziekolwiek ciężko zaatakować i minąć. Ja w drugim swoim biegu jechałem po polewaczce też, tak jak mecz wcześniej i to też nieraz nie jest dobre rozwiązanie, bo jest ciężej. Gratuluję gościom i tyle.
Mamy tak rozumieć, że własny tor was nieco zaskoczył dzisiaj?
Raczej ja się pozbierałem, no tutaj gorzej może z obcokrajowcami, którzy jakby przywieźli świeże silniki, bo ostatnio Dave Watt miał eksplozję silników i tutaj pojechał jakby, no chyba w ciemno, nie? I tutaj też był chyba błąd tego, wiem, że jakieś tam miał problemy z okiem też przed meczem i nie mógł chyba w tym treningu uczestniczyć. Zabrakło punktów w miejsce Patryka Hugarta i tyle.
Dziękujemy.